Zbliża się impreza sylwestrowa czy studniówka, a może chcesz ubrać się elegancko w sezonie zimowym? Garnitury, marynarki, płaszcze czy swetry, a także eleganckie akcesoria dla mężczyzn kupisz w salonie mody męskiej Red Bow, który mieści się w Końskich przy ulicy Piłsudskiego dziewięć. Warto odwiedzić salon i zapoznać się z jego asortymentem.
Tutaj za nami odbywa się noworoczny turniej halowej piłki nożnej. To już jest około, no nie, nie numerujemy ich, ale to już od około dwudziestu lat cykliczny turniej. Mamy trzynaście drużyn, no praktycznie można powiedzieć, że z województwa, bo tutaj nawet spoza województwa przyjeżdżały, przyjechały drużyny. Gramy systemem każdy z każdym w grupie, mamy tych grup cztery. Zwycięzcy z grup będą grali półfinał i walczyli o pierwsze trzy miejsca.
E, jakie nagrody są przewidziane dla zwycięzców?
Mamy oczywiście jak co roku puchary, dyplomy i u-, upominki, rzeczowe nagrody również dla pierwszych trzech drużyn. No, turniej jest w kategorii Open, więc e, praktycznie jak widać e, są i poważni dorośli mężczyźni, są i młodzieżowcy, także nie ograniczamy.